Hej, cześć, witam wszystkich na moim kanale. A w dzisiejszym odcineczku co? W dzisiejszym odcineczku, jak widzicie, trawa nam już ładnie podrosła, ale jeszcze nie będziemy kosić. Poczekam, aż trochę bardziej podrośnie. Yy, a my weźmiemy się za rozrzucenie oborniczka. Już trochę naładowałem, tam są widełki. Yy. Teraz jak to rozrzucimy, to ja to sobie przeorzę, rozbronuję. No i jak zdążę, wezmę się za siewy. Yy, a więc co? Zacznę sobie to już ładować. Cyk. No i tak o po widełce. Trochę nam zejdzie, ale nie mówiłem, że nie. Z nawrzucaniem tego, bo tu jest to dosyć sporo. Cyk. Coś tutaj zawsze będzie na tym rozrzutniczku, z półtorej tony może. Wiem, że to na to tego obornika tutaj będzie, bo ja już z pół tony tutaj wrzuciłem. Cyk. Cyk. Tutaj na tył bardziej daję, żeby się rozrzucało ładnie. Cyk. Zobaczę, już więcej nie będę tutaj ładował. Zobaczę, ile mi tutaj wyjdzie. Ile jest? To na dwieście. Zobaczę, może to zejdzie, a może nie. Yy. Dobra. Dobra, zobaczę. Po ile będę jechał? Tak dziesięć na godzinę. dwanaście może. Co jest? A, mam wałek podłączony? Nie. Zobaczę, jak to będzie schodziło. Lecę dwanaście na spokojnie, tutaj mogę sobie lecieć. Mm-mm. Tutaj mi jeszcze nawet zostanie na tym rozrzutniczku. Może bym sobie więcej tego zasadził. Cyk. No i dobra. Nakrętka. Nakręcimy sobie. Na tyle, ile mam obornika, na tyle sobie rozrzucę. Cyk. No i dobra.
Yy, <clears throat> no i to sobie przełożymy zaraz. Zobaczę ile. Idzie tego w sumie mało. Zobaczę, ile mi tutaj starczy. Obstawiam, że starczy mi tutaj dosyć trochę. No to jeszcze taki jeden przejazd będzie. Na spokojnie będzie taki jeden przejazd. A <clears throat> jeszcze jeden sobie zrobimy. No starczy jak siedemset na pół. Wyszło nam czterysta, to jeszcze jeden przejazd będzie na pewno. Sporo nawet będę miał tych ziemniaczków. <clears throat> Ja też będę musiał przeorać. Cyk. No i dobra. Patrzcie, jak to fajnie idzie. Tyle będziemy mieli tego yy, tych ziemniaczków. Ja sobie tutaj walnę poprzeczniak. W sumie mogłem to całe zasprężynować, a tylko tyle co będzie to. <clears throat> Cyk. <clears throat> Dobra, tutaj też jeszcze to rozrzucam, żeby było więcej. No i dobra, lecę już odstawię to. O, to mi trochę się wypodawało. <clears throat> Wyjdę do sumie tylko do obornika i do siana, czy tam do słomy. <coughs> Sorki, ale dzisiaj mnie troszkę kaszelek męczy. No i dobra, podcofniemy sobie. Jeszcze kawałek, jeszcze, jeszcze, dobra. Cyk. Podczepię sobie w sumie od razu sobie podjadę pod bronki, żeby to przebronować. Od razu tak jak na świeżym. Yy, żebyśmy trochę sobie poużywali też bronek. Aj! O kurczę! Tutaj trochę za daleko podjechałem. Cyk. Dobra. Startujemy sobie z tymi pługami. Są czwórki. Ja to może rozoram. Czy to zoramy? A może to zoramy. Cyk. <clears throat> No i dobra, ale się ładnie. Tak mi się raczej wydaje. <clears throat> Cyk. No dobra, pierwsze to to sobie może zrobię poprzeczniak. <clears throat> Podcofniemy sobie. Dobra.
Cyk. No i dobra. Jakoś to sobie musiał odznaczyć, że tutaj się kończy właśnie. Jak ja to przebronuję, to tutaj będzie mało to widać. Chociaż zaraz sobie zobaczę, czy jest większe nawiezienie, bo jak tak, to będę wiedział, odkąd mam to siać. <clears throat> Cyk. Y, tu się dopatrzymy. Cyk. Wszystko sobie powyłączam. Mm, coś to będzie wiedzieć. A tu co to jest takie? Nie wiem, czy to jest takie ten, ale będę wiedział, odkąd zacząć. Okej. Okay. Dopiero w sumie jest szósta minuta. Prawie siódma. Dlatego mogę sobie orać jeszcze. Ja też to mogę orać, tylko ja to sobie jeszcze przebronuję i obstawiam, że zaczniemy siewy. Polecimy sobie kładem po worki z... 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 właśnie z... Z, zbo, z zbożem. No i dobra. Yy, tymi pługami w sumie szybko by się orał, bo to są pługi czwórki. Właśnie nie wiem, czy najpierw sobie zasadzić ziemniaczki, czy może w sumie ten odcinek poświęcę bardziej ziemniaczkom niż właśnie mm, sadzeniu tych ziemniaczków. Cyk. No i dobra. Yy, tak w sumie wam powiem, że było tyle samo na tym rżysku, ile tutaj obok. Więc nawet w sumie nie musiałem robić jednego przejazdu tymi tą moją sprężynówką. Cyk. Cyk. No i dobra. Ładnie zaorane. <clears throat> No powiem wam, że pięknie się zaorało. Ja sobie to jeszcze zrobię poprzeczniaczka. No i ogólnie realistycznie wygląda to zaorane. I jakbym takie leciutkie wertepy tutaj miał. Cyk. Jeden poprzeczniak starczy, chyba dwa będę musiał zrobić. Cyk. Tutaj sobie tylko opuszczę i ruszę. Cyk. No i dobra. Tutaj nie wiadę, tak? To sobie cofnę. No ten zestaw wygląda przekozacko. Yy.
Co tutaj sobie wstawię, ale to dopiero zaraz, bo zobaczę, jak się wyrobię z tym zabronowaniem. Co? A, dobra. Tam z tyłu stoi kład, okej, dobra. Skręcę sobie tutaj. <clears throat> No i cyk. Zobaczę właśnie, ile muszę jechać, żebym dobrze miał chyba. Muszę jechać, o tak będzie dobrze. Cyk. Czyli dobra, tędy jak tak będę jechał. <clears throat> I troszkę szybciej sobie przejadę. Cyk. <clears throat> O, dotąd tak sobie dojadę, żebym wiedział, gdzie to się zaczyna. Tutaj sobie zostawię kawałek. O. Dobra. <clears throat> Cyk. No i dobra. <clears throat> No i dobra, idzie pięknie. Chociaż będę... Nie, w sumie <clears throat> jest taka trochę lekka różnica, że to jest takie jaśniejsze. Więc może i bym się dopatrzył. No, bez kitu to jest jaśniejsze. Więc się dopatrzę, ale i tak sobie ten kawałek zostawię. Dobra. Cyk. No to w sumie był tylko kawalątek tego bronowania. Cyk. To i tak na styk w sumie te bronki wjeżdżają. No i podpinam sobie już sadzareczkę. Zostało mi jeszcze dziesięć minut odcinka, no to jest dosyć dużo. Mi jeszcze zostało tego odcineczka. <clears throat> Podniosę sobie. Cyk. Nie no. Zarąbiście wygląda ta trzydziestka z tą sadzareczką. <clears throat> Cofnę sobie nie. Czyli jakoś tam się zmieszczę. Palę kłada i lecę kładem. Mm. Dobra. Skręt. Przyjadę tędy. No i dobra. <clears throat> Lecę sobie. Teraz na sklep, żeby sobie przywieźć trochę tego. Myślę, że ten ja tu sobie załaduję <clears throat> trzy worki ziemniaków, to będzie sto pięćdziesiąt kilo. Najwyżej mi coś zostanie. No i już myślę, że w kolejnych sezonach to sobie zostawię trochę <clears throat> też ziemniaczków.
Uhuhuhuhu, no już bym miał wypadek, ale jednak nie. <clears throat> No i dobra. Tu jest pole, ja myślę, że tutaj będzie łąka. Ktoś to musiał przeorać. Oj, sorki, uderzyłem o mikrofon. No i gaz. <clears throat> Teraz to można się rozpędzić, tym kładem leci dobrze. Hmm, z tyłu nic nie jedzie, nie. Tu jest już w sumie sklep. To sobie podhamujemy. O, ktoś używał tej dwukółki, bo ją tutaj odstawił. Dobra. Mm. <laughs> Są worki typu Big Bag. Raz, dwa, trzy, cztery. Podjadę sobie bliżej. Dobra. <clears throat> Cyk. No i dobra. Tylko trzy wejdą, czy się zmieszczą cztery? Nie, no powinny się chyba zmieścić cztery. <clears throat> I tak to dokład będzie dużo przydatny. Dobra, git. Dobra, jest ładnie zapięte. Yy. No i dobra. Yy, w sumie to sobie wezmę raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Yy. Może nie tą stroną, <clears throat> ani tą, tylko tak, żeby to było tak bardziej właśnie wysunięte naprzód. <clears throat> Cyk. Cyk. No i dobra. Tutaj to sobie położymy. Yy. Zapnę to sobie może. Cyk. <clears throat> Dobra, jeszcze ile to jest? To jest cztery, czyli to już jest właśnie piąty worek. To sobie jeszcze wezmę dwa worki. Yy. Dwa worki sobie jeszcze kupię nawozu. Żebym miał dwieście litrów nawozu, coś tam zawsze będzie. O kurczę, powiem wam, że troszkę żeśmy się wykosztowali na te rzeczy. Ale no wiecie, trzeba w to zainwestować, żeby nam się coś zwróciło.
Cyk. Cyk, cyk. No i dobra. Jestem tak obładowany. Patrzcie. Ten kład jest tak już obładowany. Ale patrzcie, no. Bierze tak, cztery worki. I dwa, cztery, sześć, siedem worków. Dosyć ciężkich, bo aż po sto kilo. Zboża, no i nawozu dwieście kilo. Pięć, pół tony zboża, no i dwieście kilo nawozów. Kurde. Nie wyhamowałem. No i dobra. Cyk. Yy, kurde, przejechałem ten wjazd. A nie, nie, dobrze, dobrze. Już myślałem, że tam był ten wjazd właśnie na gospę. Ale trochę mi się dało, że to za, za krótko mi jechał. No i dobra, cyk. Hamuj, dobra. Wcofnę sobie. No i dobra. Myślę, że zobaczę, ile mi zejdzie. Na razie wsypię pięćdziesiąt kilo. <clears throat> sto wsypiemy. Patrz. A nie, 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 tym gdzie ja jadę. To jest wszystko porozpinane, ja w to wsiadłem, dobra. sto kilo. Za czym to całe sto kilo wysadzę. Tutaj. Cyk. Nie, muszę podcofnąć. Cyk. No i dobra. W sumie to nawet się ładnie sadzi. Zrobię sobie poprzeczniaczek. Kurczę. Tutaj tak właśnie trochę źle zajechałem. Jeszcze kawałek. Dobra. Kurczę, tutaj jeszcze tak. Trochę to muszę podociągać, żeby to równo wyszło. Dobra, najpierw taką obramówkę sobie chcę zrobić.
Kurczę, i ty mi właśnie tak wyjechało, to ale dobra, nie znaczy jak dojadę do końca. Jeszcze kawałek. Nie, i tutaj też wyjechałem kawałkiem. Już mi brakło? Co jest? Ej, nie wiem, czy mi tutaj starczy. Sorki, że znowu miałem cięcie, ale no... Yy, miałem do załatwienia jedną sprawę i musiałem właśnie przyciąć filmik, ale tak jak żeście widzieli, jedziemy sobie napełnić dalej sadzarkę, bo, ponieważ nam zabrakło ziemniaczków. Nie wiem, czy nie będzie mało te cztery worki, no ale tyle, ile wsadzę z tych czterech worków. To jest. Dobra. Mm. Jeszcze zobaczymy, czy to działa. Tak, no to jeszcze dopełnimy. No, w kolejnym sezonie obstawiam, że powinno być lepiej. dwieście kilo. Zaraz zobaczymy, czy to nam starczy. Z tamtej strony ten, ten taki kawałek, co to wyszedł, sobie go przebronuję, a na razie lecę sobie z tej, będę sobie sadził. U, trochę się za słabo opuściło, jeszcze kawałek, dobra. Sadzi się, sadzi się, dobra. No tutaj to się ładnie będzie sadziło, no bo yy, będzie się sadziło dobrze, no a z tamtej strony właśnie to najgorsze z tym wyrównaniem. Ale to tamto się jakoś wyrównam z sprężynówką czy czym, bo to już odcineczkiem. Yy. No i dobra, będę tak jeździł przejazd przy przejaździe, żeby, wiecie, żeby było lepiej. No i jeszcze muszę podcofnąć. No dobra. I ogień dalej. Yy. No i co? Dosadzimy sobie to kawałek i będę kończył, no bo już dosyć długo trwa ten odcineczek, więc no tak na szybkości chcę to dosadzić. Tak, tak swoją drogą to nawet sporo mi tego obornika zostało nawet. Yy, że tak wam powiem, no bo ja miałem oznaczone no gdzieś dotąd, nie? A jeszcze mi zostało no tyle. Więc dosyć dużo mi jeszcze zostało na tym rozrzutniku. A i tutaj tak podskoczyła sadzareczka. Będziemy musieli podcofnąć. No i dobra. No i teraz tak. To sobie dojadę. No i z tamtej strony sobie ustawię ciągnik równo i przyjadę prosto. Reszta to tam... Nie no, ale tak szczerze to mi starczy. Ile mi jeszcze zostanie? No siedemdziesiąt kilo.
No i dobra. I tutaj jeszcze taki równy przejazd, o. Tylko że tutaj mi troszkę wyszedł. Że tutaj był troszkę szerszy. No i to ja muszę zabrać. No dobra, tak będzie dobrze zasiane. No i dobra. Yy, odstawiam sobie sadzareczkę. No i co? Yy, ja sobie biorę zaraz, podczepiam agregat pod sześćdziesiąt, chociaż nie, no tak. I sobie tam to przeagregatuję kawałek, ta, te ziemniaczki sobie pozbieram. No więc co? Yy, ja wam dziękuję za dotrwanie do końca tego odcineczka. Yy, no i co? Myślę, że widzimy się już w kolejnym odcineczku na troszkę większych siewach. Yy, no co, nic mnie nie trzyma, więc takim oto akcentem żegnam się z wami do następnego i cześć!